Dziś jesteśmy w tropikach i nad jeziorem. Cześć, ja jestem Oliwia Sztuczka i jestem kosmetologiem w gabinetach Depilacja.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, kiedy najlepiej zacząć depilację laserową. Cykl wzrostu włosa dzieli się na kilka etapów. Anagen, katagen, telogen. Natomiast nas przy depilacji laserowej interesuje etap anagenu, czyli aktywna faza wzrostu włosa. Tutaj na obrazku możecie zobaczyć, jak wygląda cały mieszek włosowy. I faza anagenu polega na tym, że mieszek włosowy jest bardzo ściśle związany z tkanką, która go otacza. Dzięki czemu, kiedy wprowadzamy wiązkę laserową w głąb skóry, wiązka ta trafia bezpośrednio we włos. Włos następnie rozgrzewa się do bardzo wysokiej temperatury, dzięki temu niszczy okoliczne tkanki i wypada. Brzmi to strasznie, ale tak to wygląda. Cykl wzrostu włosa trwa około 6 tygodni, czyli to jest ten czas, który pojedynczy włos potrzebuje, żeby przejść przez te wszystkie fazy anagen, katagen, telogen i następnie znowu wrócić do anagenu. Dlatego właśnie depilację laserową wykonujemy co około 6 tygodni, ponieważ musimy trafić laserem we włos anagenowy. Najlepszym miesiącem na rozpoczęcie depilacji laserowej jest wrzesień, ponieważ Wasza opalenizna powakacyjna zdąży już zejść, a my zdążymy wykonać serię kilku zabiegów jeszcze przed latem, żebyście mogli cieszyć się gładką skórą na wakacjach. Natomiast pamiętajcie o tym, że wykonujemy tutaj serię zabiegów. Zabiegi są rozłożone w czasie, co 6 tygodni, jest ich około 9, co daje nam mniej więcej rok wykonywania zabiegów. To oznacza, że gdzieś w którymś momencie i tak będzie lato. Lato nas dopadnie. Dlatego pamiętamy o używaniu kremów z filtrem i zasłanianiu swojego ciała przed słońcem przez cały rok. Pamiętajcie o tym, że przychodząc na zabieg depilacji laserowej, włosy muszą być ogolone, ponieważ to daje nam większą gwarancję, że większa ilość włosów będzie właśnie w fazie aktywnego wzrostu, na której nam najbardziej zależy. Wiele z Was ma też wątpliwości, czy te włoski na pewno muszą być zgolone, ponieważ usłyszeliście gdzieś w innym gabinecie, żeby jednak zostawić kilka milimetrów włosków. Moi drodzy, laser działa na włosy zgolone. Są inne metody, na przykład IPL, które chwytają włosy odrośnięte, natomiast laser to nie jest IPL.
You're some kind of butterfly.
Różnica między IPL-em a laserem jest taka, że IPL jest to spektrum światła, które potrzebuje długiego włosa, żeby móc go odnaleźć w skórze i następnie móc go uśpić. Natomiast laser jest to wiązka monochromatyczna, która trafia bezpośrednio w barwnik w naszym włosie, w melaninę i dzięki czemu, jeżeli włos jest zgolony na zero, wiązka światła trafi dokładnie tam, gdzie powinna, czyli do naszego mieszka włosowego. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, jak zawsze, o subskrypcji, zostawieniu nam łapki w górę, obserwowaniu nas na naszym Instagramie i Facebooku i do zobaczenia w kolejnych filmach.
That if I could have led a different life, could have led a different life.